Dzień dobry kochani, w dziewiętnastym dniu Adwentu. Dziś w cyklu ROZWÓJ Z BOGIEM, ROZWÓJ przez mądrość, czyli psychologia decyzji, a biblijna mądrość życia. Zapraszam. Dzień dobry kochani, w dziewiętnastym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się mądrością. Pamiętajcie, że Pismo Święte jest pełne mądrości, jest nawet Księga Mądrości i znać ją na wyrywki dobrze jest. Dziś zajmiemy się mądrością, jednym z najważniejszych <laughs> wymiarów rozwoju. Psychologia mówi o mądrości jako o zdolności do podejmowania decyzji w sposób odpowiedzialny i empatyczny. Biblia mówi, że mądrość jest drogocennym darem Bożym, który prowadzi życie do pełni. Mądrość jest czymś więcej niż wiedza, inteligencja, rozum. To zdolność do życia w zgodzie z prawdą, wartościami i Bogiem. I w Biblii jest napisane, że mamy się o nią modlić, że bo Bóg daje, jak ktoś chce i prosi. Chcąc się przyjrzeć psychologii mądrości, warto zwrócić uwagę na badania nad mądrością życiową. Robili je Baltes i Guk. Wskazują one, że mądrość obejmuje zdolność do refleksji nad własnym życiem, zdolności do empatii, tolerancji na niepewność i sprzeczność, umiejętność uczenia się na błędach, zdolność do wyznaczania priorytetów i działania zgodnie z wartościami. Psychologia pokazuje, że mądrość rośnie z doświadczenia, autorefleksji i pokory. Biblijna perspektywa mądrości podkreśla wartość mądrości poprzez bogactwa. Mądrość przewyższa perły. Bojaźń Pana jest początkiem mądrości. Proście o mądrość, a będzie wam dana. Mądrość nie jest poznaniem. To przełożenie poznania na życie zgodnie z Bożym planem. Psychologia i Biblia mają wspólne mechanizmy mądrości, jak się jej dobrze przyjrzymy. Refleksja nad doświadczeniami jest jednym z nich. Czyli psychologia mówi analiza, a Biblia mówi modlitwa i rozważanie słowa. Drugi wspólny mechanizm to empatia i relacje. Mądrość wymaga zrozumienia innych, ale też siebie samego. Umiejętność wyboru, czyli psychologia wskazuje na decyzje racjonalne, a Biblia na zgodne z wartościami Bożymi. I pokora, jako świadomość ograniczeń własnych i potrzeb innych.
Co może nam pomagać, żeby rozwijać taką mądrość codzienną? Codziennie można zapisać jakąś jedną lekcję dnia. Co mi ten dzień przyniósł? Co będzie w nas e, wspierać autorefleksyjność i analizę doświadczeń. Po drugie, zastanowić się nad decyzjami, co przyniosło dobre owoce, a co nie. Wtedy robimy analizę, czy jest zgodne z wartościami biblijnymi. Warto prosić Boga o rozeznanie i o to, żeby dał mądrość, zgodnie z Biblią. Czytać mądre teksty biblijne, psalmy i Księgę Przysłów. Rozmawiać z ludźmi mądrymi w wierze i życiu. Pomódlmy się w takim razie na koniec jeszcze. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, który jesteś źródłem wszelkiej mądrości, proszę Cię, naucz mnie żyć mądrze. Daj mi rozeznanie i cierpliwość i serce otwarte na naukę. Pomóż mi podejmować decyzje w zgodzie z Twoją wolą i prowadzić życie pełne sensu. Amen. Niech Wam Bóg błogosławi, a ja coś zaraz puszczę miłego.
W ciemnej nocy szukam światła, Twoje słowo moją mapą, serce moje już nie błądzi, Ty przychodzisz, gdy Cię wołam. Pukaj, pukaj, kołacz, kołacz, a zostanie otworzone Ci. Pukaj, pukaj, kołacz, kołacz, a zostanie otworzone Ci. Pukam, Panie, Ty otwierasz drzwi, Twoja łaska płynie jak rzeka, kiedy wołam, nie zostawiasz mnie, bo Ty jesteś blisko, wierny i troskliwy. Pukaj, pukaj, kołacz, kołacz, a zostanie otworzone Ci. A zostanie otworzone Ci. Pukam, Panie, Ty otwierasz drzwi, Twoja łaska płynie jak rzeka, kiedy wołam, nie zostawiasz mnie, bo Ty jesteś blisko, wierny i troskliwy. Pukaj, pukaj, kołacz, kołacz, a zostanie otworzone Ci. Nie muszę już się bać, Ty znasz mój głos. Wystarczy wiara, jak ziarnko z Bożych rąk. Każdy dzień to krok do Ciebie. Ty jesteś drogą, Ty jesteś celem. Pukaj, pukaj, kołacz, kołacz, a zostanie otworzone Ci. Pukam, Panie, Ty otwierasz drzwi, Twoja łaska płynie jak rzeka, kiedy wołam, nie zostawiasz mnie, bo Ty jesteś blisko, wierny i troskliwy. Pukaj, pukaj, kołacz, kołacz, a zostanie otworzony Ci.
Wystarczy ufać, nie zamknij się niebo. Otwierasz serca, gdy proszę z wiarą. Pukaj, pukaj, kołacz, kołacz, a zostanie otworzone ci. Pukam, Panie, Ty otwierasz drzwi. Twojajcie, a otworzą wam. Pukaj, pukaj, kołacz, kołacz, a zostanie otworzone ci. Pukam, pukaj, kołacz, kołacz, a zostanie otworzone ci. Pukam, Panie, Ty otwierasz mi drzwi. Pukajcie, a otworzą wam. Pukaj, pukaj, kołacz, kołacz, a zostanie otworzone ci. Pukam, pukaj, kołacz, kołacz, a zostanie otworzone ci. Pukam, Panie, Ty otwierasz mi drzwi. Pukam, Panie, Ty otwierasz mi drzwi.